Witam was w pierwszym odcinku z serii Droga do Titanica i w dzisiejszym materiale mamy tylko i wyłącznie jeden cel, a mianowicie zdobyć jak największą ilość gemów, po prostu zarobić jak najwięcej gemów, żebyśmy byli bliżej do naszego wymarzonego Titanica. No a jakiego tego peta titanicznego oczywiście chcę, tego nie wiem, tak szczerze będę zbierał sobie na najtańszego Titanica, tak żeby go po prostu jak najszybciej pozyskać. W prawym dolnym rogu, jak pewnie teraz widzicie, będzie licznik moich zarobionych gemów i co będziemy robili w tym odcinku, bo to jest naprawdę bardzo ważne. Przede wszystkim musimy sobie wyzerować nasze gemy, dlatego wszystkie gemy, które ja aktualnie w tym momencie mam, wrzucam sobie, jak widzicie, w tym momencie do banku jejku, tylko pomyliłem guzik, no ale dobra, to jest nieistotne, wrzucamy to sobie, o nie! No hale, mam aż tyle gemów, żeby się aż tak to nawet nie wrzuciło. Dobra, mamy zero gemów na koncie, o to właśnie tutaj chodziło. No i naszym pierwszym zarobkiem, jak widzicie, były oczywiście free gifty, szybkie sto sześćdziesiąt sześć tysięcy gemów, ale oczywiście na tym nie będzie się opierał ten odcinek, tylko będziemy lecieli sobie na świat właśnie hardcore i na hardkorze będziemy robili ogromny opening. No dobra, zaraz wam pokażę, jak to oczywiście będzie wszystko wyglądało. Ale z tego miejsca chciałbym bardzo serdecznie podziękować za wszystkie gifty i dzięki wielkie Daniel jeden dwa trzy cztery za cztery B G M i Huge Peta, dziękuję z całego serduszka, oczywiście te też gemy będziemy liczyli do zarobionych. Dziękuję bardzo, ale to bardzo serdecznie wam. Na dole macie oczywiście mój nickname, jeżeli chcecie coś zwieszać i co, zarobiliśmy pięć i pół B G M u. No i dodatkowo do tego zarobiliśmy Huge King Cobra. Ile jest warta w ogóle taka Huge King Cobra? Huge King Cobra aktualnie jest warta około pięćdziesięciu miliardów gemów. Dziękuję bardzo, ale to... Ej, w ogóle zauważyliście to, że zwykła Huge King Cobra jest więcej warta od Golden King? Co? Dlaczego, Preston, coś takiego zrobiłeś? Dlaczego Golden Huge King Cobra jest mniej warta od zwykłej Huge King Cobry? O co tu chodzi? No ale dobra, więc do prawego dolnego rogu oczywiście dorzucamy pięćdziesiąt miliardów i teraz może akurat na tej trading plazie zobaczymy coś ciekawego, jakąś fajną owkę. No ale z tego co widzę, niestety takich fajnych mega owek oczywiście do zarabiania tutaj nie mamy. Nie, to jest oczywiście za drogie, to jest za drogie, w ogóle te value petów jest aktualnie mega, ale to mega zmienne i mega jest ciężko sobie coś fajnie gemy zainwestować, żeby nie stracić. Naprawdę jest to mega, ale to mega trudne zadanie. Mamy oczywiście takie o tutaj jajeczka, może je będę kupował w następnym odcinku, nie wiem, zobaczymy. Ej, ty w ogóle huge cool, za co jest huge coolka? Bo za co był? Bo ja nawet nie mam pojęcia, co to jest za zwierzak, ale tutaj czy mamy jakieś fajne owki? No nie, no nie widzę. No dobra, nie ma nic ciekawego, dlatego lecimy sobie szybko na hardcora. No i dobra, jesteśmy, jak widzicie, mam aktualnie na koncie pięćdziesiąt cztery prawie miliardy tej właśnie waluty karton i teraz będę to wszystko sobie wydawał tak gdzieś do momentu trzynastu miliardów. Gdzieś do trzynastu T, ponieważ to nie są miliardy, tylko to jest następna już waluta, do jakichś trzynastu T sobie oczywiście będę wydawał na jajka golden. Wszystkie lucky boosty są, jak widzicie, odpalone, moje tutaj będzie wszystko odblokowane tak, żebym pozyskiwał legendarne pety, mityczne pety i sekretne pety.
Miejsca oczywiście w ekwipunku nie mam jakoś mega, ale to mega dużo, dlatego też sobie najpierw może troszeczkę petów odłożę. Dobra, odłożę sobie te właśnie zwierzaki. W ogóle wiedzieliście, że ten Blue Big Mascot aktualnie na Trading Plazie jest wart około stu miliardów gemów, bo naprawdę jak ja to zobaczyłem, to mnie aż po prostu wcięło w komputer. Dobra, te zwierzaki, te oczywiście tlaki będziemy sobie musieli powyrzucać ze względu na to, że są one mi totalnie, ale to totalnie niepotrzebne. Te zwierzaki też raczej będę usuwał, te w sumie też. Dobra, tutaj dużo petów z tego co widzę jest do usunięcia, dlatego te pety na początku sobie depozytuję. Eee, wszystkie zwierzaki możemy sobie wyrzucić ze względu na to, że ja z nich już po prostu nie będę korzystał, no są one dla mnie po prostu za słabe. No co ja będę wam widzę mówił, są one po prostu dla mnie za słabe. Tego, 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 tego też możemy sobie oczywiście wyrzucić, tego też sobie możemy wyrzucić, tego, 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 tego w sumie też, tego, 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 tego i tego w sumie również możemy sobie wyrzucić, tak, deletujemy, nie ma najmniejszego problemu i nagle sto miejsca więcej w ekwipunku, więc w sumie mega spoko. No albo jeszcze te pety oczywiście eventowe sobie też powrzucamy do naszego banku, tak żeby mieć naprawdę mega dużo tego miejsca, ponieważ wydaje mi się, że ten opening może mega długo trwać po prostu. Co, lecimy sobie tutaj oczywiście, mamy bardzo, to bardzo dużo miejsca, otwieramy jajka golden, pamiętajcie o tym, tak jest, tutaj mamy wszystko na keep, oczywiście wszystkie boosty są, no to lecimy. Akurat uda mi się wydropić oczywiście jakiegoś huge'a, wtedy zarobimy na tym naprawdę mega, ale to mega ogromne ilości gemów, ale jeżeli się nie uda, no to oczywiście będziemy mieli pety legendarne i będziemy mieli pety mityczne. Legendarki oczywiście i mythicale mam mega, ale to mega dużo dają, dlatego co, no jeszcze co mogłem sobie oczywiście zrobić, no to pozyskiwać wszystkiego rodzaju owoce, ale to już by były naprawdę marginalne oczywiście lak. Z założenia, że jeżeli coś ma wylecieć, to oczywiście wyleci, niezależnie czy to macie, czy nie macie, dlatego co, no ja sobie tutaj widzowie oczywiście zostawiam ten opening, jak widzicie waluta leci naprawdę mega, ale to mega szybko, dużo szybciej niż się ją farmi. No oczywiście nie otwieram jajek zwykłych, ponieważ jajka zwykłe będę otwierał na normalnym świecie, tutaj otwieramy od razu goldeny, tutaj nie ma, nie ma żadnego problemu, lecimy. Słyszymy się za paręnaście minut, jak już oczywiście zlecę z tą walutą, albo jak mi się skończy miejsce w ekwipunku. Nie sądziłem, żeby zapchać mój cały ekwipunek, zostanie mi jeszcze tyle waluty, co jest grane, tak mega szybko to poszło, wow. Jeżeli chodzi o huge'a, no to niestety oczywiście nie mam żadnego huge peta, no ale tego się oczywiście mogliśmy spodziewać, no to nie był jakiś mega, ale to mega długi opening, mega satysfakcjonujący opening. Zostało mi tutaj jeszcze oczywiście pięć miejsca, czyli osiemset czterdzieści sześć petów mogę mieć aktualnie w ekwipunku, to robi naprawdę ogromne i kolosalne wrażenie. Zobaczcie na to E Q, jak to wygląda, ja cię kręcę, co tu jest grane, widzicie to, wow. No i teraz dobra, lecimy sobie oczywiście na samym starcie na naszą plażę, ze względu na to, że będziemy robili z naszych legend golden, będziemy robili rainbowy na plaży. Biegniemy sobie tutaj, nie ma najmniejszego problemu, no i taktyka jest oczywiście bardzo, to bardzo prosta, wrzucamy sobie pięć naszych legend i z pięciu legend oczywiście w wersji golden będziemy dostawali jedną legendę rainbow. Jest na to sto procent szans, więc jest to najlepszy aktualnie sposób. Wiem, że na poprzednich odcinkach używałem sześciu petów, nie wiedziałem, że dla pięciu też się da, dla pięciu też się da, więc oszczę... O, jednak nie jest sto procent. I dlatego Okej, dobra, czyli dlatego widzowie używałem sześciu zwierzaków, ale jak widzicie, no na to jest mega, ale to mega mała szansa, że nam wyleci właśnie taka oto panda. Więc ja bym na tych pięciu zwierzakach oczywiście sobie został. No to co, ja sobie oczywiście tak lecę i słyszymy się, jak już wszystkie pety prze... To bardzo, ale to bardzo czasochłonna praca, ze względu na to, że tutaj już troszeczkę oczywiście minut siedzę, no ale szkoda by mnie było bardzo, ale to bardzo, gdyby te legendy miały po prostu przepaść, a wiem, że na nich mogę zarobić po prostu ilość gemów, dlatego ja oczywiście sobie zbieram, bo niektórzy tylko myfiki zbierają. Oczywiście tutaj lecę sobie po wszystkim, proszę bardzo, więc legendy też oczywiście na nich da się zarobić, ja wam to pokażę się. Już zostały przerobione i teraz zobaczcie, jak to wygląda oczywiście na te nasze legendy, naprawdę wygląda to mega, ale to mega niesamowicie, nie? Jestem ciekawy, czy jakieś w ogóle te legendy dostały kartą końca piątkę, ponieważ na tym będzie się to oczywiście opierało. Nie, niestety żadna nie dostała ze względu na to, że dwie już były oczywiście zenchantowane. Ale dobra, też maszyna oczywiście Rainbow nam się przyda, ze względu na to, że oczywiście nasze hot dogi takie musimy sobie po prostu poprzerabiać w tej maszynie, ponieważ nie da się to zrobić z Fuse'a. I przy okazji udało mi się wbić Fusing Mastery na maksymalny poziom. To jest w sumie mega, ale to mega spoko. I dobra, zrobimy sobie jeszcze oczywiście coś takiego, proszę bardzo, lecimy. W ogóle odda czy nie odda? Dobra, oddało. Teraz pytanie, czy shiny czy nie? Jest shiny! Dobrze, dobrze, yeah, dobra, dobra, dobra. To jest akurat mega fajny dropik. Dobra, mamy już oczywiście te peciki, no to następne co robimy, to lecimy sobie oczywiście do naszej maszyny Dark Tech. I żadne zwierzaki mi się nie robią, no dobra, szkoda, ale hmm, dobra, tych petów nie chcemy sobie robić. Dobra, robimy sobie same legendy. Tak na pięć godzinek, okej, na pięć godzinek ja bardzo często robię sobie to oczywiście, dlatego repitujemy sobie, proszę bardzo, pięć godzin, nie ma najmniejszego problemu i tak w kółko. Kilka pełna, jak widzicie, mega, ale to mega dużo zwierzaków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Oczywiście wszystko się tutaj bardzo dobrze zgadza, ale jeszcze zostało mi naprawdę mega sporo legend. No i dobra, i co my teraz w tym momencie robimy, to jest banalnie, ale to banalnie proste. Lecimy sobie oczywiście do naszego Enchanted Forest, tak jest, proszę bardzo, tak, Enchanted Forest. Wybieramy nasze trzy najsilniejsze pety, które nie są zenchantowane, bo jak widzicie, mam mega dużo zenchantowanych. No w moim przypadku niestety będą to legendy w wersji Rainbow, ale tutaj oczywiście nie martwimy się, enchantujemy, nie ma najmniejszego problemu. I tak będziemy oczywiście, widzowie, sobie enchantowali do momentu, aż nie wylosuje nam się karton coiny i tak cały, cały, cały czas i potem to będziemy sprzedawali. No to co, zajmijmy się może sprzedażą, co? Muszę policzyć, ile ja mam tych zwierzaków, to dajcie mi chwilę. Ci widzowie, oczywiście enchantuję, ja w tym momencie oczywiście wrzucam pościka i zobaczymy, ile osobom tak naprawdę uda się to kupić, czy ktoś będzie chciał to kupić, mam nadzieję, że tak. No i teraz pozostało najtrudniejsze, czyli oczywiście po prostu czekać. No i cyk, pierwszy trade'ik, tutaj chyba trzy hot dogi, tak jest, trzy hot dogi, dlatego czekajcie, szukam sobie oczywiście hot dogsów, proszę bardzo, raz, dwa, trzy, o, to jest super teamworkiem i royalty, no to naprawdę ma ktoś farta, no i trzy begemów wysyłamy, proszę bardzo, trzy begemów zrobione. No i tak trzeba żyć, widzowie, pierwszy trade'ik oczywiście się uda. No i tutaj mamy kolejny trade'ik, wrzucamy sobie oczywiście cztery takie Chef Monkey w wersji Dark Matter, osiem miliardów gemów, a tutaj to chyba jakiś donajcik tutaj w postaci peta eventowego, ponieważ umawialiśmy się oczywiście na osiem miliardów, cyk, pyk, pyk i kolejne osiem B zarobione. Więc jak widzicie, no Na tych sposobach naprawdę mega, ale to mega da się fajnie zarobić siano. No i kolejny tradzik, kolejne dziewięć miliardów gemów. Jejku, jak to cudownie, pięknie i wspaniale leci. No czy wy to widzowie widzicie? I kolejne gemy zarobione. Tak naprawdę chwila po chwili, chwila po chwili, dziewięć miliardów gemów do dziewięciu miliardów. Ile już mamy łącznie? dwadzieścia pięć miliardów gemów na tym odcinku. Kozacko. No i teraz widzowie wydarzy coś mega, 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 mega szalonego, ponieważ uda mi się sprzedać wszystkie pety, które ja mam, dosłownie wszystkie, a za jakiego zwierzaka to sami zobaczycie, ja aż mi głowa wybuchła. Zobaczcie widzowie, to huge lucky card od aktualnie na Trading Plaza jest warty, nie wiem, około stu sześćdziesięciu miliardów gemów, tylko że za niego muszę dać wszystkie swoje zwierzaki, które aktualnie tutaj mam. No jak mus to mus oczywiście widzowie, ale taki klient się zdarza raz na dziesięć milionów dosłownie, że kupi ode mnie każdego zwierzaka. Nie wiem po co mu są te pety, nie wiem po co mu są w takich ilościach te pety. Ale jeżeli chce, to ja jak najbardziej to widzę, wszystko przygarniam. Tak jest, proszę bardzo, cyk, pyk, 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 dzięki wielkie za odkupienie. Paradoksalnie to jest jeden z większych trade'ów, jakie robiłem w Pet Simulator X od dawien dawna. sto petów mogę tylko wrzucić, no dobra. No ale w sumie chyba sto petów starczy, nie? Czy tutaj wrzuciłem wszystkie te zwierzaki, które ja tutaj miałem mieć? Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że wszystkie pety, które tam, nawet chyba niektóre pety ponadprogramowe, takie jak Lucky Tiger, ale on może z jeden B jest warty, dlatego co, no ready, nie? Ready, proszę bardzo, i aktualnie nasz zarobek. O nie, nie ma tyle miejsca w ekwipunku. No nic, no trudno. O, jeszcze tutaj Minashi nam trade'a wysyła, ale to za chwilę od Minashiego weźmiemy trade'ika. Dobra, robimy to oczywiście jeszcze raz. Kuborek już chyba aktualnie ma miejsce, dlatego no wrzucałem mu po raz kolejny. Szkoda, że w trade'ach nie da się tak zaznaczać, nie wiem, tych zwierzaków, to by było akurat mega spoko. W ogóle Kuborek do mnie pisał, że on kiedyś wygrał Lucky Cata u mnie, dlatego naprawdę mega, ale to mega kozacko i w sumie też trochę chcę się odwdzięczyć za to właśnie, że mógł takiego pecika wygrać. Teraz mu naprawdę dobrze idzie w tym Pet Simulatorze, dlatego wielkie dzięki w sumie. I powiedział, że z tymi zwierzakami oczywiście on sobie będzie grał, on sobie będzie farmił i on prawdopodobnie też na nich jakoś zarobi, dlatego naprawdę wielki, ale to wielki szacunek i w ogóle dzięki jeszcze raz. Czekajcie, czy jakiegoś zwierzaka nie pominąłem, ponieważ teraz tutaj widzowie jakieś mam chyba, nie no dobra, no chyba wszystko, nie? Chyba wrzuciłem wszystko, tak jest, mogę mu jeszcze oczywiście, a nie, tego zwierzaka mu nie dorzuciłem, tego zwierzaka mu nie dorzuciłem, to jednak nie wszystko, czekajcie, oczywiście nie chcę go oszukać, po prostu tutaj lecimy, proszę bardzo. Trade zaakceptowany, no i teraz on musi zaakceptować. Potwierdzamy, proszę bardzo, i cyk, i huge lucky cat na moim koncie, widzowie, huge lucky cat, czyli ile zarobiliśmy na tym odcinku, on jest warty około stu siedemdziesięciu nawet B G M u, więc aktualnie mamy na plus sto dziewięćdziesiąt pięć miliardów gemów. I wiecie co? Przyszedł do mnie jeszcze Minashi. No i powiedział, że też ma coś fajnego i ciekawego dla mnie, dlatego zaraz oczywiście to będziemy sobie patrzyli. Tylko to prawdopodobnie nie będą żadne huge ani gemy, tylko właśnie te peciki z tego, co gadaliśmy właśnie z tej nowej aktualizacji. Zobaczymy, no tak jak mówiłem, zobaczcie, to Minashi mi po prostu oddaje te pety, bo jemu są niepotrzebne. Ale temu sprzedałem takie zwierzaki po jeden B G mów, oczywiście w takich ogromnych ilościach to pewnie po jakieś pięćset milionów będę sprzedawał.
No ale dziękuję bardzo, ale to bardzo serdecznie. Ja je sobie oczywiście poprzerabiam na Dark Matery, zrobię z tego cały team, potem znowu posprzedaję i tak w kółko, i tak w kółko, i tak w kółko, aż w końcu się może dotoczymy do tego Titanica. Więc aktualnie na tym odcinku zarobiliśmy sto dziewięćdziesiąt pięć miliardów gemów i jeszcze chyba sto, tak? sto było tych legend. Ej, Minashi ma jeszcze dla mnie te legendy, no człowiek niesamowity, człowiek orkiestra. Jestem ciekawy, czy w ogóle jakaś tutaj legenda ma karton końca piątkę, ponieważ żeby ona tutaj wyleciała, no to naprawdę tutaj by musiał być mega, ale to mega duże laki, ale z tego co widzę, to niestety nie ma, ale ja oczywiście nie będę narzekał, widzę, to są pety za darmo. Są totalnie, ale to totalnie zwierzaki za darmo, ja cię kręcę. Ej, może jej wystawię za pięćset milionów sztuka, może ktoś jej akurat kupi, nie? Zobaczcie to, sprzedałem pety, <laughs> zarobiłem pety i jeszcze mam tyle petów, ja cię kręcę. Ej, to ja już nie będę robił dalej tego openingu, nie, on ma nadal więcej tych legend. Skąd ty tyle tego masz, to ja nie mam zielonego pojęcia, ale zobaczcie to w ogóle, ile tych legend tu jest. Ktoś może kupić, widzowie, z was legendy, bo ja z miłą chęcią to oczywiście sobie wszystko sprzedam, tak? Więc tutaj zaraz wam policzę, ile tych legend mam i mogę wam je sprzedać po pięćset milionów od sztuki. No a w sumie są to naprawdę spoko legendy, ze względu na to, że dzięki temu będziecie mogli sobie zrobić lepsze Dark Matery, no i po prostu, nie wiem, na kilku kontach Dark Matery będziecie mieli za pięćset milionów, więc w sumie spoko. Git, udało się, widzowie, jejku, dobra, teraz liczymy, ile ja mam tych legend. trzydzieści trzy rządki, czyli trzydzieści trzy razy osiem. No i jeszcze plus jeden ten zwierzaczek, łącznie nam tu daje dwieście sześćdziesiąt pięć legend. Widzowie, czy ktoś chce z was kupić dwieście sześćdziesiąt pięć legend? Jeżeli ktoś chce kupić, to ja je bardzo chętnie sprzedam, ponieważ na tym odcinku już tego nie będę robił właśnie poza materiałem, będę robił dokładnie takie same oczywiście deale, czyli po prostu robił dokładnie to samo, sprzedawał to samo i zarabiał na tego Titanica kiedyś się. Nie wiem, czy Minashi jeszcze mi tutaj czegoś nie chce dać, patrząc na to, że on sobie robi te legendy, ale tego nie mam pewności. Więc dzięki, widzowie, za oglądanie tego materiału, trzymajcie się, do następnego razu, siemano, yo, papa.